Moc wytrwałości, gdy wszyscy pozostali rezygnują, jest opowieść, która przetrwała wieki, jak szept starożytny, który odmawia umilknąć. To historia ludzi, którzy kontynuują marsz naprzód, nawet gdy świat wokół nich zdaje się sprzeciwiać ich drodze. Wyobraź sobie siebie w ogromnej pustyni otoczonej niekończącymi się wydmami, gdzie każdy krok wymaga czegoś więcej niż tylko siły fizycznej. Wymaga wiary. Wiary w coś, czego nie możesz zobaczyć, dotknąć ani zmierzyć. Wiary w to, co niewidzialne, mało prawdopodobne i niemożliwe. To właśnie tutaj większość ludzi się zatrzymuje. To moment, w którym ludzki umysł, choć błyskotliwy, ale jednocześnie kruchy, zaczyna wątpić. Ale jest coś w tobie, co nie może być uciszone. Szept, który mówi: urodziłeś się do czegoś większego. Może właśnie o tym mówił Napoleon Hill, gdy wspominał o znaczeniu wytrwałości. Nie chodzi tylko o kontynuowanie, chodzi o kontynuowanie z celem. Wytrwałość to nie jest zwykłe słowo. Niesie w sobie ciężar trudnych decyzji i samotnych dróg. Ayrton Senna, ten geniusz torów wyścigowych, rozumiał to lepiej niż ktokolwiek inny. Stawił czoła burzom, dosłownie, podczas wyścigów, gdy niebo zdawało się zawalać mu na głowę, a mimo to nie poddał się. Kontynuował, ponieważ zrozumiał, że zwycięstwo nie należy do najszybszych, ale do tych, którzy są najbardziej elastyczni. I tutaj kryje się pierwsza ważna lekcja. Wytrwałość nie jest talentem wrodzonym. To codzienna decyzja odnawiana każdego nowego świtu. Za każdym razem, gdy wstajesz, nawet gdy wszechświat zdaje się spiskować, aby cię powstrzymać, potwierdzasz tę decyzję. Zasiewasz niewidzialne nasionko, które zakwitnie tylko dla tych, którzy mają cierpliwość i odwagę czekać. Ale dlaczego tak trudno jest być wytrwałym? Ponieważ współczesny świat nauczył nas szukać szybkich wyników i natychmiastowej satysfakcji. Chcemy sukcesu, jakbyśmy klikali przycisk w aplikacji. Jednak prawdziwa wielkość nigdy nie została zbudowana w ten sposób. J K Rowling, kobieta, która oczarowała pokolenia swoimi magicznymi historiami, zmierzyła się z odrzuceniem, które mogło złamać każdego. Dwunastu wydawców powiedziało nie, zanim w końcu ktoś powiedział tak. Mimo to ona kontynuowała. Dlaczego? Ponieważ wiedziała, że jej cel jest większy niż przeszkody. Rozumiała, że porażka cię nie definiuje, ujawnia jedynie głębokość twojego przywiązania do marzenia. I tutaj pojawia się rola nastawienia. Nastawienie to gleba, w której sadzone są ziarna wytrwałości. Jeśli ta gleba jest żyzna, pełna pozytywnych myśli i jasnych wizji, wytrwałość znajdzie drogę na powierzchnię.
Jeśli jednak gleba jest jałowa, skażona wątpliwościami i strachami, cała twoja energia zostanie zmarnowana na próby przetrwania zamiast kwitnąć. Jezus Chrystus, którego przesłanie miłości i wytrwałości przetrwało tysiąclecia, powiedział coś głębokiego. Zbuduj swój dom na skale. Nie mówił tylko o religijnej wierze, ale o solidnych fundamentach. Silne nastawienie to właśnie ta skała. Bez niej każdy przeciwny wiatr może zniszczyć wszystko, co zbudowałeś. Teraz pomyśl o klarowności. Ile razy czułeś się, jakbyś biegł w kółko, nie wiedząc, dokąd zmierzasz? Brak kierunku to jedna z największych pułapek naszej podróży. Wytrwałość bez klarowności to żeglowanie bez kompasu. Możesz wiosłować ze wszystkich sił, ale skończysz wyczerpany i zgubiony. Klarowność przychodzi, gdy pozwolisz sobie zatrzymać się, odetchnąć i spojrzeć na horyzont. Co jest dla ciebie naprawdę ważne? Jaką spuściznę chcesz pozostawić? Te pytania mogą wydawać się abstrakcyjne, ale są latarnią, która poprowadzi twoje kroki. Gdy dokładnie wiesz, czego chcesz, droga staje się jaśniejsza, a wytrwałość zyskuje nowe znaczenie. Przestaje być ślepą walką i staje się świadomym marszem ku przeznaczeniu, ale sama klarowność nie wystarczy. Do wytrwałości potrzebujesz wizji. Wizja to zdolność patrzenia poza teraźniejszość, wyobrażania sobie przyszłości, nawet jeśli jeszcze nie istnieje. Steve Jobs miał taką wizję. Widział komputery nie jako zimne i skomplikowane maszyny, ale jako narzędzia, które mogą zmienić świat. I kontynuował nawet gdy wszyscy śmiali się z jego pomysłów. Wizja to silnik, który napędza wytrwałość, ponieważ nadaje sens cierpieniu i poświęceniu. Bez wizji wytrwałość jest pusta, z wizją staje się paliwem. A potem dochodzimy do celu. Cel to powód, dla którego wstajesz każdego ranka, nawet gdy świat próbuje cię zmiażdżyć. To ogień, który płonie wewnątrz ciebie, nawet w najzimniejsze noce. Mahatma Gandhi miał jasny cel – uwolnić miliony ludzi od ucisku. I kontynuował nawet gdy zmierzył się z więzieniem, przemocą i niedowierzaniem. Cel to to, co zamienia wytrwałość w coś świętego. Podnosi twoje wysiłki z prostych aktów oporu do działań transformacyjnych. Jednakże cel bez dyscypliny to łódź bez wioseł. Dyscyplina to to, co utrzymuje wytrwałość w ruchu, nawet gdy początkowy entuzjazm zanika. Dyscyplina to codzienna praktyka robienia tego, co trzeba zrobić, nawet gdy nie ma aplauzu czy natychmiastowej nagrody.
To mięsień, który wzmacnia twoje postanowienie. A działanie, cóż, działanie to kulminacja wszystkiego. Wytrwałość bez działania to niedokończony sen. Działanie to moment, w którym stawiasz stopy na ziemi i zaczynasz iść nawet, gdy droga jest usiana cierniami. Ale wytrwałość wymaga również czegoś, o czym często zapominamy – wdzięczności. Wdzięczności za proces, za naukę, za ludzi, którzy przecinają twoją drogę. Wdzięczność uczyni wytrwałość lżejszą, ponieważ przypomina nam, że każda pokonana przeszkoda to zwycięstwo, choćby małe. Adaptacja to kolejny kluczowy element. Świat ciągle się zmienia, a ludzie, którzy wytrwają, to ci, którzy potrafią dostosować swoje żagle do wiatru. Odporność w końcu to umiejętność podnoszenia się po każdym upadku. A nauka to ciągły cykl, który napędza to wszystko. Więc docieramy do końca tej podróży, ale nie do końca twojej. Pamiętaj, wytrwałość to nie tylko kontynuowanie, to kontynuowanie z celem, z klarownością, z wizją. To kontynuowanie. Gdy wszyscy wokół ciebie już się poddali. To kontynuowanie, ponieważ wiesz, że los, który na ciebie czeka, wart jest każdej łzy, każdej kropli potu, każdego poświęcenia. Więc wstań, zrób głęboki wdech i kontynuuj marsz naprzód. Świat na ciebie czeka.